Witam wszystkich. Właśnie zszedłem na dół i czekam na Piotra i Sebastiana. Mają po mnie podjechać i jedziemy nad jezioro Orle. Dziś mamy 1 marca. No i będziemy próbować pod białą rybę. Jakieś dumbbellsy, może dzikuny się uda jeszcze kupić. I popróbujemy do wieczora, zobaczymy, jak to tam będzie wyglądało. Jest około godziny 11. Czekam i jedziemy, także widzimy się nad wodą, a Wam życzę miłego oglądania. No i właśnie dojechaliśmy na miejsce, jesteśmy właśnie z Sebastianem i Piotrem. Na co dzisiaj metoda, tak?
Metoda jedna na karpia.
Ja na sieci, nie?
O, na sieci. No właśnie, standardowo, nie? Na karpia normalnie duże kule?
Jo, jedną kulkę tu.
O, no proszę. Także rozstawiamy się dzisiaj w tym miejscu, bo za mostem jest zamarznięte jeszcze. A mamy 1 marca i ten lód trochę nie chce tak zbytnio puścić. Tutaj są śmieci, jak zwykle. Ja pierdzielę. Masakra. Widziałeś to?
No mówię, to co roku to samo, nie?
<laughs> Trudno nie...
Zobacz, ktoś sobie płyn wymieniał do samochodu, butelki wyrzucił. Samochodu.
Masakra, nie?
McDonald's.
No niestety z tymi śmieciami to jest bubel. No ale nic, rozstawiamy się. Ja będę rzucał na prawą stronę z tego miejsca. Piotr rozstawia się tu obok prosto, a Seba z lewej strony całkowicie. Także będziemy działać. Że wędki już wrzucone. Piotr jeszcze jedną wędkę musi wrzucić. Tą na karpia będziesz wywoził?
Jo.
Łódką, tak?
Tak, łódką.
Piotr będzie wywoził łódką. <clears throat> Łódkę tutaj ma. A ty, Seba, co, na jedną?
Nie, za chwilę drugą będę, bo
Też drugą. Aha, ja myślałem, że ty na jedną łowisz.
sobie gdzieś tam pod trzciny, wiesz?
No. To się później usprzątnie, bo to się nawet nie chce siedzieć przy tym bublu, nie?
Nie, nie, syf zostawiają.
No i tak to wygląda. Ja mam dwie wędki tu wrzucone, jedną dosyć na prawo, drugą też jakby na prawo. Wiatr mamy zachodni, w plecy nam wieje. I tak to wygląda. No nic, czekamy, rozstawiamy się. Zaraz muszę jeszcze krzesło rozstawić i herbaty się napić. Z grubsza śmieci odłożone tu na boku, później na końcu je wywieziemy. Już inaczej się tu siedzi. Też zobacz, wiatr ucichł, nie?
No fajnie, ciepło jest.
Dosyć ciepło jest, nie? Chociaż ile? 3 stopnie? 4? 5?
3 stopnie równo.
3 stopnie, no. To nie ma tragedii, nie? Mówię, byśmy... <clears throat> Pokażę wam, jak to wygląda. Dzisiaj mamy, mówię, jeszcze raz przypomnę, 1 marca. Pokażę wam, jak wygląda za mostem dzisiaj. Tam jest lód, można by było go rozłupać jakimiś kamieniami i tak dalej, ale nie chciał nam się bawić, ale po drugie stamtąd zawiewa, mówię, to jest północno-zachodni wiatr.
Jakoś tutaj nawiewa. No i dochodzę tutaj <clears throat> do tego miejsca. Tam jak widać, no tam jest jeszcze lód z lewej strony. <clears throat> No, myśmy chcieli tutaj wcześniej stanąć. I tak z uparciem maniaka moglibyśmy rozłupać ten lód, co tutaj jest. Ale postanowiliśmy być sobie tam przed tym mostem. Także tak to jeszcze tu wygląda. Ja myślę, że to dzisiaj puści. Bo to deszcze jest na plusie, ma być cały czas. I to wszystko puści. No nic, wracam na miejscówkę. Nie wiem, czy będzie mi się chciało tak często z tamtego miejsca przerzucać, bo ogólnie nie lubię łowić tutaj. Nie wiem, nie miałem tu jakichś... No miałem kiedyś te leszcze. Same leszcze. Moi koledzy co jakiś czas tam też mieli jakieś karpiki, ale jakoś znacznie dużo ich nie było. Jakieś liny małe z tego miejsca, ale o tej porze roku tym bardziej tak w to nie wierzę, ale może się mylę. Może tam ktoś inny, co łowi tutaj często, wyciąga jakieś fajne ryby, a my o tym nie wiemy i może bardziej im się podoba ta miejscowa. Także tak to wygląda. Ten lód do jutra puści, ja myślę, nie? Ja myślę, że ja. Stopery dajesz?
Jo.
Jaka kulka? 14? 15?
14 chyba. Czekaj. 15.
O, zielone. Jaki to jest zapach, smak?
Kiwi chyba. Jo, kiwi.
Kiwi! O, jak, ale ładnie pachnie. To by sam zjadł, nie?
Kurde, taki zapach to jo.
No. No nic, trzeba rozstawić to krzesło w końcu. Wywozi sobie zestaw karpiowy. Może i leszcz nawet w to uderzy, też bym miałem leszcze, no tak.
Nie jest duża kulka, więc może...
Będziesz podsypywał czymś jeszcze.
No ale trochę tylko delikatnie, nie?
No.
No nie ma co tak dużo sypać.
Za dużo nie, nie? Na początku sezonu.
Nie, one te będą ostrożne, delikatnie, będą tak. Jeszcze się nie odpaliły pewnie te karpie.
Nie. Ale próbować trzeba, nie?
Ale koniec marca ci powiem, że będą brały, to tylko.
Ja miałem 7 marca najwcześniej karpia.
No, no zobacz, może jest szansa ty. Zobacz.
No, tylko to wtedy grzało lepiej słońce, a teraz mamy taki bubel, że jeszcze lód tam jest. No ale zobaczymy.
Kuleczki.
Kulki zanętowe i zaraz wywózka.
No i przed chwilą przerzuciłem pierwszy raz prawą wędkę i lewą za chwilę będę też przerzucał. Na haczyku mam dzikuna i dumbbellsa. Na drugim zestawie to samo. Piotr wywiózł drugi zestaw, a Seba... Ty drugą wędkę dajesz, czy w końcu?
Tak, ja tam właśnie kombinuję właśnie, nie wiem, na czerwono robakiem może spróbuję, wiesz?
Kombinujesz. No, ja bym spróbował czerwone robaki.
No też tam zawiozę, zobaczę.
Coś pokombinuj. To się ustawia, ta prawa wędka mi się ustawi i będę przerzucał lewą. Czasami słońce się przebija, jak widać. Przerzuciłem w końcu tą lewą wędkę, bo prawą wcześniej przerzucałem. No i czekamy. Tutaj wyciągnąłem sobie taką lampę z panelem słonecznym i chcę ją dzisiaj wieczorem przetestować. Zobaczymy. Jak będziemy do wieczora siedzieć, nie? To można ją przetestować. Ty też masz coś.
Ja też mam do testowania, to.
Piotr też ma z temu. Aha, ty masz schowane, ale później zobaczymy.
Później pokażę.
Później Piotr pokaże też tą lampę. Zobaczymy, jakie to światło daje i jak to w ogóle, czy to się sprawdza, kurczę. To jest do ładowania. To jest panel słoneczny, nie?
Jo, to jest pan, no.
Normalny, nie? I tu są trzy tryby świecenia. Mam do tego też pilot. Gdzieś jakiś pilot jest i będę testował.
Coś może też tego.
No tutaj jest czujnik ruchu. Ogólnie też fajne, bo jak ustawię sobie przed wędkami to, a będę wchodził w tą strefę tej lampy, to automatycznie będzie się zapalała i może będą lepszej jakości filmy wieczorem przy holowaniu ryby czy coś takiego.
Albo tam.
No zobaczymy, będę kombinował, zobaczymy, chcę to przetestować. Wyciągnąłem to, chociaż nie ma słońca, ale niech sobie leży. No jakby tak cały czas słońce chociaż się przebijało, to było super. Siedzimy, zaraz znowu kolejne przerzuty. Przynajmniej u mnie. Seba jedną wędkę jednak ma tylko wrzuconą, bo chciał dwie. <clears throat> No i nic się nie dzieje, jakieś drewno, jakieś gałęzie poprzynosiłem. <clears throat> Może wieczorem ognisko się zrobi. No i z nudów z Piotrem żeśmy przytargali trochę habazi leżących. Postaramy się ognisko później zrobić. Weźmiemy piłę i będziemy ciąć.
Będziemy ciąć.
Słoneczko znowu nam wyszło.
Ale pewnie na chwilę, no bo tam znowu idą chmury. Na zestawach cisza, prawą wędkę jeszcze raz przerzucę, bo coś mi tutaj nie gra z tą prawą wędką. Lewą zostawiam, bo lewą niedawno rzucałem. Potem potniemy gałęzie na ognisko. No i co? Trzeba działać, przerzucam. Mamy godzinę 15:40, Seba jechał do domu coś zjeść, my z Piotrem zostajemy. Działamy z drzewem. Pomału sobie będziemy piłować, stopniowo może coś jeszcze poszukamy i jakieś małe ognisko się zrobi. Także tak to wygląda na zestawach cisza, za jakiś czas może będziemy przerzucać. Działamy, póki pogoda jest. Miało padać, ale nie pada, także jest spoko. No i parę gałęzi tylko połamanych, <clears throat> bardziej połamanych niż pociętych. Piotr będzie miał swój debiut na YouTube'a prawdopodobnie. Będziesz rzucał? Będziemy kombinować. Kanał Pitson Fishing. W razie czego wbijajcie, zobaczycie też wyprawy często z naszych okolicznych jezior. Będziemy pewnie wspólnie często nagrywać, także zapraszam. Troszeczkę jest tego, ale to się szybko spali, coś czuję. Ale wieczorem później podejdziemy jeszcze, nie?
Podejdziemy.
Gdzieś tam sobie coś pokombinować z tym drewnem. Ale wiatr się uspokoił, co?
Spokoję się trochę, no.
Mówię, kurde, ja przerzucam chyba jeszcze raz.
Ja do tego, co przerzuciłem i zobaczymy.
Jeszcze 10 minut i przerzucam dwie wędki. Seba po nas przyjedzie około 21, może 20, nie?
Jo, dam mu tak cynkę koło 21, niech przyjedzie.
No, spoko. Pomału się przestawiamy, tutaj będziemy ognisko robić. A do nas przyjechał Bartek, siemanko.
Akurat w pracy.
W pracy jesteś?
No co widać.
Ja widzę, nieźle kombinujesz.
To ktoś musi.
Ktoś musi, no. Tu co chwilę mi coś piszczy, ale to raczej wiatr. Albo ta trzcina robi ożyłkę czasami, no nie wiem. Za jakiś czas przerzucę wędkę. Mamy godzinę 17:17. Nie zdążyłem nagrać brania. Wpadł leszcz na dumbbellsa. I zaraz będę go odhaczał. Piotr pomógł mi go podebrać. Zaraz go zaprezentuję i zobaczymy, jak on wygląda. Także taki leszczyk wpadł. Nie wiem, ile on może mieć, 45 maksymalnie. Dosyć walczył, nie zdążyłem tego nagrać, bo było branie jest niespodziewane. Ale coś się zadziało, że rybkę wypuszczamy trochę. Haczyk się mocno, <laughs> mocno wbił.
Trochę krwawi, ale przeżyje.
A więc wędkę już przerzuciłem. Leszczyk wpadł jeden, fajnie. Zachęciło, aby siedzieć. Prawą wędkę zaraz będę przerzucał, ale najpierw z Piotrem rozpalimy ognisko chyba, co?
Jo, bo już zimno jest, trzeba rozpalać.
Zimno się robi, nie?
Jo.
Faktycznie trochę zimno i ciemno. Zaraz latarkę będę musiał ubrać na czoło. Było branie, no fajne branie poszło.
No mocne branie, ale szkoda, że się nie nagrało.
No szkoda, że nie nagrałem, bo mam ogólnie szelki na klatce piersiowej, ale znowu to było niespodziewane, no tym bardziej.
To bardziej takie branie, że wiesz, myślałem, że coś większego, nie?
No, a ja to tak dosyć holowałem, długo to holowałem tego leszcza, dosyć daleko miałem rzucone, ale to tylko leszcz.
Od razu żeś wystartował.
U Piotra jakieś branie, holuje rybę. Kurczę, gdzie jest statyw? Ja tu... Piotra jakieś branie, holuje rybę. Spróbuję na statyw postawić jeden telefon. Dobra, wziąłem. Przełożyłem telefon na klatkę piersiową. Piotr też coś holuje. Holujesz, tak? <clears throat> To jest ślisko.
Idzie, pomalutku idzie, ale idzie.
No.
Szarpnął trochę na początku.
Na początku jechał, kurde.
Teraz dalej w dół ciągnij, to jest takie waleczne się zrobiły te ryby.
No.
Zobacz.
Odmulone, nie?
Jo.
Jestem ciekaw, czy to widać. Wszystko będzie.
Jeszcze tak nie walczyły.
No widzisz, teraz one walczą jakoś bardziej. Postaram się to nagrać. Kurczę, ja twój telefon mam na statywie.
Spoko.
Nie wiem, czy to będzie widać.
No ładny lew. Ładny lew.
Widzisz, jeden po drugim, nie?
Jo.
Ile minęło? 10 minut nawet nie minęło.
Zobacz.
No.
Patelnia.
To go wprowadź.
Ten jest ładny.
Wprowadź.
O, ładny.
O, ten jest większy. Ten jest większy na pewno. Ten ma z dwójkę. 2 kilo ma. Ja to czuję na...
No bo ja na wędce czułem, bo on tak szarpał w dół czasem, wiesz?
No i piękna sprawa.
Czułem.
Odhaczamy. Akcja, kurczę, dwa telefony, nie wiem czy...
Dwa telefony naraz.
Kurde, ciężko było to nagrać wszystko i to branie piękne. Kurde, nie spodziewaliśmy się.
Jest, powiem ci.
Chwilą leszcza, nie wiem czy to się
I to jeszcze chyba na żywo, bo chciałem nagrać akurat klip.
nagrało.
Patrzcie.
Pokaż ile on ma. Czekaj, ja też tu nagram. Ładnie, czekaj. Ciężko mi z dwoma telefonami.
No, mogłem założyć te szelki i teraz założę.
Ciężko jest. No ale widzisz, ja też nie wiedziałem, pokaż go. Piękny leszczyk wjechał. Także co, dwa leszcze wpadły, jeden po drugim, kurczę, i działamy dalej, nie?
No 10 minut dosłownie.
Dobra, wypuszczamy.
Wypuść, kurde, to jest niezręcznie się go...
Ale tu się da jakoś wejść.
Także dwoma telefonami i poleciał. Elegancko.
Także ręka rybą śmierdzi, działamy dalej.
Ręka rybą śmierdzi. Ja mam już przerzucone jedną i drugą wędkę. Piotr właśnie tą wędkę swoją też przerzucił po rybie. I zaraz rozpalamy ognisko. Także ognisko pomału przygotowujemy i będziemy rozpalać. Bo mówię, zimno, zaraz może jakąś parasol rozstawimy, żeby wiatr nam nie wiał w plecy. Zobaczymy, pokombinujemy. W końcu ognisko ciepło, co?
Jo, teraz jo.
<laughs> Teraz jest ciepło, kurczę. Siedzimy, nie przerzucamy, bo po długim czasie dopiero nam coś wzięło. Może za jakieś 40 minut przerzucimy wędki. Także tak to wygląda. No nic, chwila siedzenia przy ognisku, nie?
Jo, to się ciepło zrobiło, to można testować.
<laughs> Teraz będziemy testować Piotra lampkę i moją, która gdzieś tutaj jest. Tylko ja nie wiem, czy ona jest naładowana w ogóle. Zaraz zobaczymy. Postaram się gdzieś ją zawiesić i wstawię telefon na statyw. Zobaczymy, jak to będzie w ogóle wyglądało. No i ogólnie tak to wygląda. Nie wiem, czy to jest... No, dosyć tam świecą. Daleko mamy od wędek dosyć postawione statywy. Piotr ma bardziej ciepłe światło, a ja mam zimne światło. Teraz zgasła moja lampka, bo światło od ogniska tutaj chyba jakąś czujkę uruchomiło i dlatego tak to wygląda. Także jeszcze inaczej to spróbuję nagrać. Idę się kawałek przejść z lampą, zobaczę, jak ona świeci. No tak nie najgorzej ogólnie. Nie wiem, ile za nią zapłaciłem. 60 zł chyba na Temu. Ale jeżeli chodzi o światło do nagrywania, myślę, że będzie spoko. Myślę, że będzie spoko w miarę z tym światłem do nagrywania. Zaraz zamontuję lampę. Inaczej zgasimy wszystkie lampy i zobaczymy, jak na tej jednej lampie przy wędce będzie mi widać przy nagrywaniu. No i tak mniej więcej wygląda to oświetlenie. Myślałem, że będzie lepsze, ale jak to wygląda, Piotr?
No jest w miarę okej, jakbyś miał czołówkę taką lepszą zapaloną w sobie.
Naprawdę?
Więc no nie jest źle, ale też nie jest dobrze, nie?
No, czekaj, czekaj, zaraz zobaczymy. Przodem lepiej coś widać?
Jak jest przy zbliżonym, to jest wiele lepiej niż z oddala.
O wiele lepiej, nie? No bo telefon robi swoje. No nie wiem, nie myślę, że to da radę, aby coś tam nagrywać.
Myślę, że na ciemne nagrywanie da radę, bo widzę normalnie, że wszystko jest ten...
Tak?
Ta, na ciemne nagrywanie będzie ok.
No jestem ciekaw, a jeszcze coś chcę sprawdzić? Taki pilot do tej lampy mam, kurczę. Ale nie wiem, czy ten pilot będę używał. Tu jest jakiś Jakieś są
To ryby pewnie jakieś inne.
jakieś tryby, no. Ale jakoś wcale nic specjalnego, szczerze mówiąc. No ale jakoś mówisz widać, nie tak?
A ogólnie jakbyś chciał pokazać jakąś rybę, to byłoby widać, także myślę, że okej. Kiedy jak ja patrzyłem na to wszystko
W sumie ogólnie, no teraz sprawdzam. Oświetlam Piotra tą lampą. Ale z przybliżenia tak w miarę. Jak to tu zrobić?
Na tym 0,6 nie było rewelacji, ale przy większym przybliżeniu było jeszcze w miarę okej, nie?
No. Ale jak oddaliłem, to tak ciężko widać. Zobaczymy, jak to będzie. A jakbym mniej więcej blisko wędek. No to tam spoko, ja myślę. Jakoś to będzie z tymi lampkami, nie?
Ale oświetlenia to nam nie zabraknie. Odpalimy teraz sobie jeszcze wszystko.
Odpal to.
To jest na pula. Jeszcze odpalimy to. Nie wiem, damy to sobie o tak.
Skier. Ja myślę,
Możemy zmienić sobie nawet tego.
że będzie spoko, nie? No to twoje fajne...
Mi się wydaje, że no, oświetlenie jest ok. Jeszcze by można było coś ogarnąć, ale jak na razie jest ok, nie?
No. No nic, no. Taki krótki w sumie test. Później to jakoś inaczej wytestujemy, lepiej, nie?
Jo, później też się coś lepiej ogarnie, nie?
Bo teraz to tak na szybkiego człowiek nie wie, za co się chwycić. Tutaj w ręku to trzymam, bo trzeba było jakiś statyw dodatkowo albo coś będę musiał wykonać. No nic. <clears throat> Także ja za chwilę chyba przerzucę jedną wędkę. Mamy po jednej rybie złowione.
Jo.
Coś się dzieje. Przy ognisku jest cieplej. No i tą lampkę może zawieszę.
Nie ma ognisko, trzeba się ognisko zająć, nie?
No tak, właśnie, bo nam zaraz zgaśnie. Działamy przy ognisku. O, właśnie moja lampka zgasła. Ją tak sobie dla beki tam postawiłem. Ona jest zgaszona. Tutaj jest Piotra po prawej stronie. Z przodu też. Chcę zobaczyć, czy czujnik ruchu działa. Podejdę powoli. Działa. Także spoko. Ten czujnik ruchu jest spoko. Ale trochę tej kombinacji dzisiaj. Idę do ogniska w końcu. Godzina 19:20. Ognisko się dobrze w miarę rozpaliło. Przepalamy takie, nie chciało nam się już tego ciąć. Te habazie różne. Będziesz przerzucał?
Która to jest? 19:20 coś, o?
No.
No to myślę, że jeszcze za 10 minut przerzucę na tą ostatnią godzinę.
Ja może też. Też tak zrobię. Może też przerzucę ostatni raz. Mamy godzinę 19:30. Coś mi tutaj brało na prawej wędce. Chciałem przerzucać. Ale poczekam jeszcze z 5-10 minut. Piotr będzie przerzucał. Ty będziesz przerzucał, nie?
Czekaj, bo tu... O jo,
Nie przerzucamy wędek jednak, bo dostaliśmy telefon, że <clears throat> za jakieś pół godziny będziemy się zwijać, bo po nas przyjedzie Seba. Także może jeszcze przez te pół godziny coś się zadzieje. Powoli pakujemy mandziur. Seba już jedzie po nas. Piotr ma już dwie wędki zwinięte. Mi została tylko jedna wędka. Coś na niej brało, potem odpuściło i nie wiem, może zaciągnę, może siedzi ryba, ale w to wątpię, nie ma nic. Jakieś zaczepy chyba. Jakieś chyba zaczepy miałem. No i takie szybkie podsumowanie. Dzisiaj wpadły dwa leszcze, jeden po drugim. Coś się tam działo. Na szybkiego sprawdziliśmy te lampki. Wytestowaliśmy lampki. Jak będą cieplejsze nocki, to wiadomo, że będziemy testować dłużej. Pokombinujemy i jakoś to będzie. Także wszystko jest na miejscu. Ognisko się dogasi i zaraz zawijamy. Także z tego miejsca będę się z Wami żegnał. Dziękuję za oglądanie i do następnego razu. Trzymajcie się.